Witam Was. Chciałbym razem z Wami dzisiaj zastanowić się nad pytaniem, czy Kościół nam jest potrzebny? Czy jako osoby wierzące musimy brać udział w nabożeństwach? Czy Kościół pomaga człowiekowi wzrastać duchowo i prowadzi do zbawienia? Mamy za sobą czas, powoli zdejmowane są różne ograniczenia, które zostały prowadzone przez rząd. Mamy czas niezwykły, dlatego że w historii naszej planety, pomimo czasem bardzo trudnych sytuacji, wojen, różnych kataklizmów, nie było takiego momentu, kiedy Kościół nie prowadził nabożeństwa, czy to w budynkach kościelnych, czy to po domach, albo może w plenerze. Jednak ta pandemia, która została ogłoszona, zatrzymała nas wszystkich w domu i niestety musieliśmy ograniczyć nasze możliwości spotykania z naszymi braćmi i siostrami. Usiedliśmy do komputerów i oglądaliśmy, braliśmy udział w formie przez internet w nabożeństwach, słuchaliśmy kazań, studium Słowa Bożego. I dla wielu osób było to bardzo trudne przeżycie. Tęskniliśmy za czasem, kiedy wrócimy do tak zwanych normalnych spotkań, kiedy możemy wejść do budynku kościelnego, kiedy możemy razem z naszymi braćmi, siostrami zaśpiewać, pomodlić się, otworzyć Pismo Święte. I wiele osób bardzo ciężko znosiła ten problem. Natomiast również są osoby, które biorąc udział w nabożeństwie przez internet, zauważają i stwierdzają, że tak naprawdę Kościół i udział w nabożeństwie nie jest im potrzebny, że mają w domu większy komfort, dlatego że mogą posłuchać kazań z różnych kościołów, różnych mówców, czasem jednocześnie. I zastanawiają się te osoby, czy Kościół im jest potrzebny? Czy muszą chodzić na nabożeństwo? Zauważają również ich zdaniem taki plus, że nie muszą wchodzić w różne interakcje z bliźnimi na nabożeństwach, że nie muszą odpowiadać na różne pytania, czasem się tłumaczyć albo wysłuchiwać różnych uwag pod swoim adresem. Mają, jak mówią, większy komfort duchowy. I stawiałem sobie pytanie, czy Kościół jako instytucja, jako miejsce zgromadzeń jest im potrzebny. Czytamy w Piśmie Świętym wypowiedzi różnych autorów ksiąg biblijnych, z których możemy wyciągnąć wniosek, że Pan Bóg jest, możemy tak użyć takiego wyrazu, jest istotą społeczną. Czytamy w Apokalipsie, że Pan Bóg przebywa na tronie, tam w niebie, i wokół tronu są zgromadzone istoty, które oddają Panu Bogu chwałę, modlą się, śpiewają. Można powiedzieć, że jest to nabożeństwo w niebie. I kiedy otwieramy pierwszą księgę Mojżeszową i czytamy wersety, w których Pan Bóg mówi, że chce stworzyć człowieka na swój obraz i podobieństwo, to w tej przerwie między stworzeniem Adama i Ewy Bóg wypowiada bardzo ważne słowa w kontekście naszego tematu, chociaż często te słowa są czytane przy okazji zaślubin. I te słowa są zapisane w drugim rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej w 18 wersecie. Bóg powiedział: niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. Niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. W tych słowach jest zawarta bardzo głęboka treść, którą później rozwijają różni autorzy ksiąg biblijnych, mówiąc o ważności wspólnoty w życiu duchowym człowieka. Mamy taki pierwszy, bardzo wybitny, dobitne miejsce, w którym opisane jest powołanie Kościoła Bożego. I to miejsce jest zapisane w pierwszej Księdze Mojżeszowej w 12 rozdziale, w którym jest opis powołania Abrahama.
Czytam od pierwszego wersetu. I rzekł Pan Bóg do Abrahama: wyjdź z ziemi swojej i od rodziny swojej i z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę, a uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił i uczynię sławnym imię Twoje, także staniesz się błogosławieństwem. I będą błogosławią błogosławiącym Tobie, a przeklinającym Cię przeklinać będę. I będę w Tobie błogosławione wszystkie plemiona ziemi. Patrząc na ten fragment Pisma Świętego, możemy wnioskować, że Bóg, powołując Abrahama, rozpoczyna coś, co my nazywamy dzisiaj Kościołem, wspólnotą ludzi wierzących. W tym fragmencie napisane jest, że Pan Bóg zwraca się do Abrahama i mówi: będę błogosławił Tobie, będę rozmnażał Ciebie i w Tobie będą błogosławione wszystkie narody. Czyli mamy tutaj na początku postawione pewne zadania. Kościół wtedy miał się rozrastać oraz stać się błogosławieństwem dla ościennych ludów. W jaki sposób Bóg chciał zrealizować przez Abrahama to zadanie? O tym jest mowa w następnych rozdziałach. W 18 rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej czytamy słowa od 18 wersetu, które brzmią następująco. Wszak z Abrahama na pewno wywodzić się będzie wielki i potężny naród i przez niego będą błogosławione wszystkie narody ziemi. Wybrałem go bowiem, aby nakazał synom swoim i domowi swemu po sobie strzec drogi Pana, aby zachowywali sprawiedliwość i prawo, tak iżby Pan mógł wypełnić względem Abrahama to, co o nim powiedział. W tym 19 wersecie jest właśnie odpowiedź na pytanie, w jaki sposób Bóg chciał zrealizować ten cel. Otóż Abraham miał nauczyć swoich domowników oraz możemy powiedzieć, że zbór, do którego należał, bo dalsze opisy Pisma Świętego wskazują na to, że przy Abrahamie mieszkało kilkaset osób, a więc był to kościół który prowadził Abraham. Co Abraham miał wykonać w tym kościele? Jakie zadania Bóg przed nim postawił? Otóż Bóg powiedział, że ma strzec, nakazać synom swoim i domowi swemu po sobie strzec drogi Pana, aby zachowywali sprawiedliwość i Pana, i prawo, tak iżby Pan mógł wypełnić względem Abrahama to, co o nim powiedział. A więc postawił Bóg dwa bardzo ważne zadania. Nauczyć swoich synów i domowników, czyli Kościół, wspólnotę, w której był Abraham, strzec drogi Pana i zachowywać sprawiedliwość i prawo. I wiemy, że Abraham sumiennie wykonywał swoje zadanie i dlatego między innymi został nazwany ojcem wiary, bo czynił to, co Bogu się podoba. Następnie, idąc jakby historycznie do przodu, widzimy wielki moment, można użyć takiego wyrazu organizowania instytucji kościelnej narodu izraelskiego, który Bóg wyprowadza z ziemi egipskiej. I w 19 rozdziale drugiej Księgi Mojżeszowej czytamy w 5 i 6 wersecie takie słowa. A teraz, jeżeli pilnie słuchać będziecie z głosu mojego i przestrzegać mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich ludów, bo moja jest cała ziemia. A wy będziecie mi królestwem kapłańskim i narodem świętym. Takie są słowa, które powiesz synom izraelskim. Otóż Bóg w tych słowach mówi do narodu izraelskiego, że jego marzeniem jest, aby uczynić z nich szczególny naród, ze względu na to, że ten naród jest własnością Bożą. Jeżeli patrzymy na ten wyraz własność Boża, to możemy tylko sobie wyobrazić, co Bóg może z człowiekiem uczynić, mając najlepsze zamiary, najbardziej pozytywne przed sobą cele postawione wobec człowieka. Co Bóg może uczynić z człowiekiem? Jakim błogosławieństwem może jego obdarzyć, jeżeli człowiek jemu na to pozwoli? I chciałbym może w tej chwili jeszcze zaczerpnąć pewne wypowiedzi z Nowego Testamentu. Otóż w Nowym Testamencie, w liście apostoła Pawła do Efezjan, który jest wśród biblistów nazywany czasem listem kościelnym, apostoł Paweł używa w 4 rozdziale od 11 wersetu następujących słów, aby opisać sens i funkcję Kościoła, który jest powołany przez Boga. I on pisze, apostoł Paweł. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiaru w pełni Chrystusowych. A więc apostoł Paweł używa tutaj niezwykle ważnego wyrazu. I on ustanowił. I patrząc na ten fragment, owszem, on dotyczy darów duchowych, które Bóg przekazuje Kościołowi, ale patrząc na całość wypowiedzi Pisma Świętego na temat Bożej wspólnoty, to możemy powiedzieć śmiało, że ten wyraz i On ustanowił dotyczy przede wszystkim Kościoła. To Bóg ustanowił Kościół. Chrystus w Ewangelii Mateusza użył takiego wyrazu. Na tej skale zbuduję mój Kościół i bramy piekielne jego nie przemogą. Kościół według wypowiedzi apostoła Pawła jest pomysłem Bożym na to, aby człowiek, który bierze aktywny udział w życiu Kościoła, osiągnął wzrost duchowy oraz cel, którym jest zbawienie i życie wieczne.